Aplikacja Stability Matrix to bezpłatna aplikacja open source, która upraszcza nam instalowanie i aktualizację interfejsów środowiska Stable Diffusion. Stability Matrix działa samodzielnie, bez potrzeby instalacji dodatkowych systemowych narzędzi, takich jak Python, Git czy CUDA. Możesz łatwo przenieść cały pakiet wraz z danymi na nowy dysk lub komputer, a następnie uruchomić istniejący interfejs użytkownika w przeglądarce internetowej. Oczywiście możemy z powodzeniem generować postacie, grafiki czy zdjęcia w różnych aplikacjach, ale napotykamy trudności, kiedy chcemy kontynuować rozwój naszej postaci, kiedy chcemy ją pozycjonować w różnych miejscach, sytuacjach itd. Alternatywa, która pomaga nam to rozwiązać, to właśnie Stability Matrix z wtyczką Fooocus w środowisku Stable Diffusion. To rozwiązanie pozwala pracować nam na własnym komputerze, co pozwala nam dużo więcej ingerencji w nasze projekty. Możemy instalować dodatkowe paczki, presety. Wszystko jest darmowe i do naszej dyspozycji. Co więcej, działamy bezpiecznie, nie dzielimy się swoimi pomysłami, gdyż nie są one wysyłane na serwer. Co ciekawe, nie obejmuje nas żadna cenzura ani blokada, która by nam zabroniła zrealizować nasz pomysł. Możemy również z powodzeniem ingerować w rozdzielczość naszych zdjęć czy wideo, które wygenerujemy. Jest to obecnie teraz dużo prostsze niż było jeszcze pół roku temu. Sztuczna inteligencja rozwija się w zaskakująco szybkim tempie. Jeżeli interesujesz się nowościami ze świata sztucznej technologii i chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, dzięki temu będziesz mógł śledzić nowe treści. A mi pomoże to rozwijać kanał o ciekawszą zawartość. Zaczynajmy zatem. Aplikację pobieramy bezpośrednio ze strony Lycos. Link w opisie pod filmem. Rozpakowywujemy nasz pobrany plik. Może nam się wyświetlić monit, że nasz system będzie chciał próbować ochronić nasz komputer, natomiast należy to po prostu zignorować, gdyż nie ma tu żadnego potencjonalnego zagrożenia wobec naszego komputera. Aplikacja od razu wykryje naszą kartę graficzną. Kolejno określamy ścieżkę naszej instalacji. Najlepiej, żeby to był szybki dysk SSD z większą ilością wolnego miejsca, gdyż modele, które będą się aktualizować, będą zajmować sporo miejsca. Po chwili mamy pełny moduł instalacji Matrixa. Instalujemy całe środowisko automatycznie, chwilę to potrwa. Następnie uruchamiamy plik exe, wyświetla nam się moduł aplikacji. Klikamy jeszcze na zakładkę i zalecałbym doinstalowanie paczki, która doda nam super realizmu, czyli Juggernaut XL. Klikamy na wybraną paczkę i uruchamiamy automatyczny proces instalacji. Zajmie to chwilę czasu.
I kolejno przechodzimy już bezpośrednio do naszego Fooocusa. Jak można zauważyć, Fooocus wyświetla nam się w przeglądarce. Natomiast nie jest to żadna witryna internetowa, tylko środowisko i interfejs na naszym komputerze. Wyświetla nam się tutaj miejsce na nasze prompty, które będziemy wpisywać. Ale gdy klikniemy Advanced, to pojawią nam się dodatkowe zakładki, w których możemy sprecyzować, czy zależy nam na prędkości, jakości, czy oczekujemy super szybkiej prędkości. Kolejno mamy aspect ratio, czyli możemy sobie ustalić, w jakim formacie chcemy uzyskać, żeby nasze obrazy były wygenerowane. Następnie możemy ustalić, ile obrazów powinno się wygenerować za jednym razem. Mamy też możliwość wpisania negatywnych promptów, czyli na przykład przymiotników lub rzeczowników, jakich byśmy nie chcieli, żeby nasza postać dzierżyła na sobie, jak okulary, czapki itd. Następnie mamy jeszcze zakładkę style. To jest bardzo ciekawa i pomocna rzecz, bo od razu możemy określić, jaki styl graficzny nas będzie interesować. Mamy tutaj tego bardzo dużo do wyboru. W zakładce Model możemy sobie sprawdzić, jaki aktualnie mamy włączony interfejs paczki. Tutaj widzimy, że mamy nasz wcześniej wspomniany Juggernaut X, odpowiadający właśnie za dodatkowy realizm zdjęć. Ostatnia zakładka Advanced. Tutaj możemy ustalić sobie ostrość naszych obrazów oraz taką dyfuzję, czy chcemy iść bardziej w stronę artystyczną, czy wolimy bardziej surowy, rawowy klimat. Wygenerujmy sobie zatem pierwszego prompta. Niechaj to będzie dziewczyna z Warszawy, blondynka w czarnej skórzanej kurtce. Sam proces tworzenia chwilę trwa, więc na potrzeby materiału przyspieszę nasz wynik. Mamy już pierwszy rezultat. Wybiorę ten obraz, który będzie według mnie wydawać się bardziej realistyczniejszy. Jak widzimy, dostaliśmy dwa obrazy, względnie tej samej postaci. Ok, ale co zatem możemy zrobić dalej? Bo z jedną fotografią za dużo nie poszalejemy. Dlatego zaznaczamy sobie opcję Input Image i kolejno przechodzimy do zakładki Image Prompt. Zaznaczamy jeszcze opcję Advanced, przenosimy lub załączamy nasze zdjęcie, zaznaczamy FaceSwap. Następnie wpisujemy nowego prompta i czekamy na nowy rezultat. Mamy okazję widzieć na bieżąco, jak kreuje i wręcz przepoczwarza się nasz pomysł w oczekujący wynik. Mamy pierwszy obraz, czekamy zatem jeszcze na drugi. Mamy zatem gotowe kreacje. Jak widać, rezultaty wyszły poprawnie, wręcz identycznie, dokładnie tak jak oczekiwaliśmy. Trudno się dopatrzeć jakichś większych rozbieżności, ale spróbujmy wykonać ten sam prompt na lepszej jakości. Zaznaczam zatem Quality i klikam ponownie Dostajemy z powrotem dwa nowe wygenerowane obrazy. Można od razu zaobserwować, że jakość fotografii wyszła nam dużo lepsza. Jestem przekonany, że moglibyśmy wykonać te zdjęcia jeszcze bardziej realistycznie, trzeba tylko poświęcić temu odpowiednio więcej czasu. Można doinstalować jeszcze dodatkową paczkę jak Realistic Vision, która ma na celu jeszcze bardziej urealistycznić obrazy poprzez narzucenie różnych niedoskonałości skóry, co ma wzmocnić hiperrealizm. W moim odczuciu warto go sobie dorzucić. Mamy obecnie 4 schematy do wyboru w moim przypadku. Pobrałem sobie wersję 4-gigową, Save Tensor. Następnie wrzucamy go bezpośrednio do katalogu Stability Matrix, Packages, Fooocus, Models i docelowo folder Checkpoints. Po czym resetujemy aplikację Focusa i znajdziemy go w wspomnianej zakładce Model. Całe środowisko wraz z dodatkowymi paczkami to bardzo rozbudowana aplikacja umożliwiająca nam na nieograniczoną ingerencję w już istniejące obrazy, czyli wszelkiego rodzaju manipulacje i fotomontaże, których nie powstydziłaby się profesjonalna agencja reklamowa. I to wszystko bez znajomości Photoshopa. Jak i praca od podstaw, czyli wygenerowanie dowolnej grafiki, obrazu, zdjęcia, wszystko na podstawie wpisywania promptów, co w kontekście AI daje informację, jaki projekt ma stworzyć. Zachęcam do samodzielnego przetestowania aplikacji, gdyż pokazałem tylko ułamek możliwości aplikacji Fooocus. Możliwości jest znacznie więcej. Klasycznie na koniec wiercę dziurę w brzuchu i zachęcam do subskrybowania kanału. W ten sposób będziesz na bieżąco z nowościami ze świata technologii AI. Mi to pomoże rozwijać kanał o coraz lepsze treści. Jeżeli korzystałeś już ze wspomnianej aplikacji lub zaciekawił Cię ten materiał, podziel się swoimi wrażeniami i pytaniami w komentarzu.